Powiedzenie Polak potrafi to jest najbardziej prawdziwa rzecz na świecie, bo polska firma ostatnio wypuściła okulary z wbudowaną sztuczną inteligencją, które kosztują ułamek tego, co Meta Ray-Bany. Mają w sobie wbudowane chipy AI i w zestawie przychodzi też aplikacja, która poszerza jeszcze tego funkcję i obsługują tłumaczenie na żywo wszystkich języków prosto do Twojego ucha. I nie trzeba się też martwić odpowiadaniem, bo wystarczy powiedzieć odpowiedź po polsku i tłumaczyć ci to na język obcy. I też ma się dużo więcej opcji na aplikacji. Stworzona jest do tego, żeby mogło się jeszcze łatwiej rozmawiać i mieć połączenie z internetem. Można też wywołać swojego asystenta AI prostą komendą głosową albo kliknięciami na tych panelach dotykowych, które są po obu stronach tych okularów. Działa on w zasadzie bardzo podobnie do czatu GPT, ale nie jest aż tak skorumpowany przez wielkie media, więc daje Ci dużo ciekawsze odpowiedzi. Do tego wszystkiego działają jak Twoje normalne słuchawki, tylko mają dużo lepszą jakość mikrofonu niż na przykład AirPodsy. Tu mają jeden głośnik po lewej, drugi jest po prawej, tu mają mikrofony i nikt nie słyszy i nie może w zasadzie się domyślić, że korzystasz z okularów. To są akurat warianty bez kamery. Na sklep ich będą wchodzić pewnie za niedługo te z kamerą, ale mają dużo więcej opcji na stronie, inne ramki, inne szkła. Można też u optyka sobie wymienić na szkła korekcyjne, bo bardzo się starali, żeby nie kosztowało to 6000, bo normalnie kosztują one 600 zł, ale tylko i wyłącznie chyba do końca dnia mają przecenę o 50% na sklepie. Sprawdźcie, czy przecenka dalej jest aktywna, bo przypiąłem link w opisie mojego konta i możecie też napisać w komentarzu i podeślę Wam, albo wpiszcie sobie felente.pl.